Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim drugim kanale i dzisiaj mam dla was kilka ogłoszeń parafialnych na samym początku, ale standardowo na samym początku, w tym momencie wyświetlają wam się wyniki giveawaya z poprzedniego materiału, ta osoba wygrywa ode mnie Megaboxa, a jeżeli ktoś z was również chciałby dostać ode mnie takiego megaboxika pięknego, jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę pod materiałem, subskrypcję na kanale oraz musicie napisać w komentarzu kruk albo crow, jak wolicie, ponieważ dzisiaj będziemy sobie grać Crowem. Crowem, którym jeszcze, słuchajcie, nie grałem, ale do tego zaraz, ponieważ na samym początku kilka bardzo ważnych informacji. Przede wszystkim, jak wiecie, bądź też nie, dostałem bana na streamowanie na YouTubie i na głównym kanale, w sensie, tam gdzie jest te 300 tysięcy subów prawie. I nie wiem za bardzo co zrobić, w sensie nie zapowiada się, żeby się to na razie miało odkręcić. Ja tam jestem w stałym kontakcie z tymi ludźmi z Polsatu, ale niestety ban nadal zostaje na obecny moment, więc musimy coś wybrać. I wyborów mamy trzy. W tym momencie wyświetla wam się ankieta, zagłosujcie sobie, gdzie chcielibyście streamy. Czy na tym kanale, czy chcielibyście na Twitchu, czy chcielibyście na Facebooku. Zagłosujcie sobie, a ja się dostosuję, bo to wy oglądacie te streamy, a ja je po prostu dla was robię, także zrobię tam, gdzie będziecie chcieli. Druga sprawa jest taka, że brakuje nam już naprawdę niewiele do 100 tysięcy subskrypcji. Rozwijamy się w naprawdę niesamowitym tempie. Wczoraj subskrypcji na ten kanał przyszło nam aż tyle, także bardzo dziękuję, witam wszystkie nowe osoby. Jeżeli ktoś z was jeszcze do kanału nie subskrybuje, to zachęcam bardzo gorąco, bo moim zdaniem naprawdę, naprawdę warto i byłbym mega, mega wdzięczny, gdybyście właśnie ten kanał zasubskrybowali. I to chyba tyle z ogłoszeń parafialnych, także zagłosujcie w tej ankietce, a ja już, słuchajcie, nie gadam i przechodzimy do materiału. A jeżeli chodzi o materiał, mamy tutaj Kruka. Generalnie Kruk ma dwa skiny. Ten skin kosztuje aż 300 gemów. Nie podoba mi się ten skin, tak szczerze, taki sobie jest, ale ma jakieś skrzydła, które mu się rozwijają, taki Feniks, nie wiem, kurde. Dajcie znać w komentarzu, czy go kupić, czy nie, bo ten skin wygląda tak strasznie defaultowo. Chyba skin darmowy moim zdaniem jest najlepszy w tym wypadku, no nie wiem. Także na razie bez kupowania żadnych skinów. Jeszcze tym krukiem nie grałem, nie wiem jakie ma spele, wiem, że chyba skacze na ulcie, ale to chyba tylko tyle, także będą to moje pierwsze wrażenia z grania Crowem. Ale zanim to, mamy za 30 sekund nowy sklep, także sobie dzisiaj na niego poczekamy. Właśnie się typ z wiertarą odpalił, ale to nieważne. Tego skina do Mortisa nie chcę kupować, bo wygląda, nie podoba mi się, jest naprawdę ta twarz taka, nie moje klimaty. Dobra, zostało nam 10 sekund. Typ na górze z wiertarą kręci o 10 rano, kiedy to nagrywam. Dostałem mega skrzynkę w ofercie specjalnej. Dostałem typa z wiertarą na górze w ofercie specjalnej. No nic, darmowa skrzynia, nic tutaj nie ma ciekawego. I to chyba tyle. Nie będę na razie tych megaboxów otwierał, bo to jest tylko marnowanie gemów. Dobra, zaczynamy moją pierwszą grę Crowem. Zagramy sobie oczywiście na solo showdownie, a tego typa z góry to zaraz pójdę i zabiję. Okej, generalnie mamy strasznie dziwną mapę.
Nie wiem za bardzo, gdzie lecieć. Pójdziemy sobie tutaj. Crow jest generalnie chyba szybszy niż każda inna postać. Ja sobie tutaj postaram się jakby tego typa pododżować. Wydaje mi się, że on też ma, to wygląda tak samo jak Leon, że on na blisko bije większy damage dokładnie. Bo jeżeli te trzy hity trafią, to Crow jest po prostu wielką bestią. Także dobra. Klikamy to. Crow też zatruwa z tego, co widzę, także spoko. To damage'a co sekundę chyba. Także okej. Całkiem spoko póki co ta postać się prezentuje. Jest mega szybka, co mi się mega podoba. Tutaj mamy gdzieś tą tarę, nie chcę też za bardzo jakoś właśnie w te krzaki wchodzić. Nie wiem za bardzo, co robi mój ult. Typ jest kurde na tym. Na soczku, więc... Ła! Czemu on był szybszy ode mnie? Aha, bo ten soczek też daje speeda chyba. Okej, także pierwsza gra póki co niestety zakończona porażką, ale mamy plus 3 punkty, więc jestem na plusie. Generalnie mamy tą mapę na showdownie, nie lubię, jest naprawdę... To jest chyba moja najmniej ulubiona mapa, dobra. O nie, ale on wali. Kurde, on mnie ma na dwa hity, to jest najgorsze na świecie. Dobra, niech to się ładuje. Auto atak resetuje mi się w miarę szybko, okej. Jak on mnie trafił, to nie wiem. Dobra, bierzemy to i giniemy chyba. No niestety, Jezu, znowu zabija mnie Bu, o co chodzi? Dobra, tym razem próba numer 3 i próba numer ostatnia, bo naprawdę nienawidzę tej mapy na showdownie, naprawdę. Jest to moja najmniej ulubiona mapa na całym showdownie, także... Dobra, słuchajcie, idę centralnie, centralnie, Jezu, nie wiem gdzie. Jak tutaj pójdę, będę się bił na Karla, który ma zdecydowanie więcej HP ode mnie. A jak tam poszedłbym się bił na Franka, który ma zdecydowanie więcej HP ode mnie też. No dobra, no nie wiem. No mamy problem, słuchajcie, mamy problem. Dobra, póki co zabrałem mu to. Okej, Karl, musisz... No, musisz zginąć, stary. No musimy jakoś dojść do... A, bo ja zginę. No i on mi tego nie da, kurde. Dobra, jestem od niego szybszy. On już się leczy. No nie, nie, lecz się, stary. No i Jezu, taka gra... Nie, dobra, mam cię w dupie, stary. No nie wiem. Takie granie jak nie powiem kto jest naprawdę poniżej pasa moim zdaniem. Kurde, zaraz ulta nastakuje. Ła, ale on klepie! Ale gumę, powiedziałem raz. Ała! No nie, no niszczy mnie każdy. No nie wiem, chyba jestem za słaby na tego Crowa. Dobra, sprawdźmy sobie teraz tego Crowa na innych trybach, bo on... Nie. Wydaje mi się, że to nie tyle, że kwestia, że jestem słaby, bo oczywiście jestem słaby, ale jest to też kwestia tego, że totalnie nienawidzę tej mapy. Naprawdę, klęska czy urodzaj to jest najgorsza mapa na solo showdown, bo tam w zasadzie nic nie możesz robić, bo od razu masz walkę z typami. I to mi się mega, mega nie podoba. Nie lubię tej mapy. Zawsze jak jest, to po prostu ulewam i jej nie gram. Także Gem Grab póki co mamy Boo, mamy Piper, także jest całkiem spoko. Tutaj możemy sobie zabić, pozabijać. Kurde, ten Boo w enemy teamie, czemu wszyscy grają Boo nagle? Jak tego Boo teraz nie widziałem przez ostatni czas, to teraz nagle wszyscy grają tym całym Boo. To jest naprawdę irytujące mega. Tam ten Mortis, proszę zginąć, panie Mortisie. On chyba większy level od tego gościa, tak mi się wydaje. Prawda, mam level 4, ale chyba jest większy niż ten jego. Okej, dobra, panie Kruku, proszę zginąć, bardzo ładnie. Dobra, póki co... Kurde, a ten Boo klepie.
Patrzcie na to, pyk, pyk. No to jest akurat mega spoko z tym ultem. O nie! No to się wrypałem na miny, których nie widziałem niestety. Kurde, naprawdę, Bo jest strasznie potężnym brawlerem, czy tam zadymiarzem. I trzeba na niego, kurde, uważać. Dobra, panie Mortisie, proszę zginąć. Dziękuję bardzo. No i zobaczcie, tutaj już ten game grab wychodzi mi zdecydowanie lepiej. Po prostu dlatego, bo nie muszę grać, kurde, na... Ła, ale ten Bo klepie. No nie wiem, mam chyba dwie albo trzy śmierci i każdy jest tabu. No god damn it. Dobra, mamy odliczanie. Panie Kruk, proszę zginąć. Dziękuję bardzo. Okej, dobra, mamy teraz odliczanie po raz kolejny. Proponowałbym się wycofać, tego Mortisa sobie zadźgać po prostu, bardzo ładnie. Dobra, tego Bo też sobie zadźgamy, albo zadźgamy go ultem po prostu. 6 sekund. Pyk! No niestety, stary. Dobra, nie, zabijałem mnie, dziękuję. Udało się. Wygraliśmy raczej Star Gwiazda, a jednak dostałem, okej, super sprawa. To mi się podoba. A więc okej, mamy drugi poziom. I ten Game Grab, widzicie, już wyszedł mi zdecydowanie lepiej, bo po prostu nie było tej gównianej mapy. Naprawdę, nienawidzę tej mapy. To jest moja najmniej ulubiona mapa w całej grze chyba. Dobra, tym razem mamy napad. Kruk raczej nie jest zbyt dobry na napadzie, tak mi się raczej wydaje. Mogę się oczywiście mylić, ale... Okej, dzień dobry, panie kaktusie. No pan kaktus niestety został zniszczony. To mi się mega akurat podoba, że ten crow jest mega, mega szybki. Nie wiem, jaki ma star power ten crow, ale sam fakt, że na pasywce jest mega, mega szybki, jest mega, mega spoko. I za często mówię mega, mega. Ale to chyba, no nieważne w sumie. Tutaj piperki są bardzo dobre, bo jest odkryty właśnie ten cały safe, także dobra, proszę zginąć. To zgiń wreszcie, no i ta Piper, tak, ta Piper mnie dobija. Generalnie środek jest raczej okupowany przez tą panią, a wlećmy tutaj. To raczej nic nie zrobię, kiedy typ się healuje 800 na sekundę, czy tam 300. To dzień dobry, panie kaktusiku, pan się chyba zgubił chyba. Miło było pana poznać raczej i siup. No niestety nie zginął, dobra. Lecimy tutaj. Kurde, no nie wiem, ta wieżyczka jest nie do zabicia, bo będę z Crowem. Dobra, ja generalnie odsuwam cały środek. Ja proszę nie. Generalnie ich chyba 12% HP, ta Piper ich chyba tak obiła, więc ja sobie po prostu tam pójdę lecieć. I mam wszystko gdzieś. No właśnie mam za darmo w zasadzie całą grę. O, dzień dobry, w sumie to bardziej chciałem powiedzieć do widzenia, bo właśnie skończyłem tą grę. Tak? Pyk. Pyk, do widzenia! Gra skończona, pozdrawiam serdecznie. No ta Piper, tak jak mówiłem, obiła tego sejfu chyba najwięcej, także została oczywiście gwiazdy gry. Zasłużenie moim zdaniem. No i lecimy teraz do ostatniego trybu, jakim jest oblężenie. Tutaj wydaje mi się, że Kruk może być dobry, ale nie musi, ponieważ są zdecydowanie lepsze postacie, tak mi się wydaje. Ja też to mówię z własnego doświadczenia, nie czytałem żadnych forów i tak dalej. Nie wiem, czy Crow tu jest dobry, czy nie, no ale o Jezu, dwie rozy. O!
A tak było miło w dzisiejszym odcinku, żadnej Rose nie spotkałem. Tak było fajnie. Tutaj właśnie mamy Supremo Alexa, ja bym się go bał, czat. Jest Supremo Alex. O, dzień dobry pani z wiertarą. No patrzcie na tą postać. Ona nawet we mnie nie celuje i mnie zabije. No przecież to jest żart. Dobra, pyk, pyk. Kurde, nie wlecę w niego. Kanceluj to! No typie z wiertarą, przestań wiercić! Dobra, walnijmy mu dwa hity, trzy hity w sumie. Za dużo to niestety nie dam. Dobra, na szczęście moja Rosa też jest OP, więc to mi się akurat podoba. Mamy pierwszego bota. Ledwo zdobytego. No już proszę zginąć tym czymś niezbalansowanym. Dobra. Wchodzimy tutaj. Frank będzie kurde blokował to wszystko. Mają kurde dwóch tanków, to jest mega irytujące. Dobra, mamy to, także ulti, ulti. O, to ulti akurat zrobiło bardzo dużo, bo zaraziłem w zasadzie wszystkich swoją trucizną. Plus zabiłem też chyba Rosę, także 42% na pierwszym bocie, wydaje mi się, że jest to w zasadzie genialna wręcz rzecz. Okej, panie Franek, nic do pana osobistego nie mam. Zmisował, nie? Ja przecież zmisował. O Jezu, gdzie ja poleciałem? Ale chyba zginie, tak? Zginie czy nie? Dobra, i tak Rico go dobił, także spoko. Rosa chyba ewidentnie się zgubiła. Czemu? Ej, co jest? Halo? Okej, dobra. Ej, coś się zbagowało. Naciskam W i mi atakuje grę. No to dzięki. No to dzięki, co jest? Okej, dobra, pozdrawiam generalnie mój emulator, który nie pozwala mi strzelać. I muszę iść zginąć, bo coś się zbagowało. Zabij mnie. Proszę mnie zabić, dziękuję. Patrzcie, co ona robi. Dalej nie działa. Dalej nie działa. O co chodzi? Halo? Okej, dobra, czyli jestem w zasadzie... Jestem zmuszony grać bez możliwości grania, no ale dobra, akurat gra się skończyła, więc w sumie bez znaczenia. No i okej, słuchajcie, udało nam się wygrać. Wygrałem każdy tryb poza tym trybem Solo Showdown, który niestety, tak jak mówiłem, jest no najgorsza mapa na świecie, nienawidzę tej mapy. Jeżeli ktoś z was też nie lubi tej mapy, to zostawcie łapkę w górę. Dobra, słuchajcie, z dzisiejszego materiału to by było na tyle. Jeżeli chodzi o moją ocenę na temat Kruka, wydaje mi się on bardzo, bardzo spoko. Na Solo Showdownie bym nim kurde pograł, ale niestety, tak jak widzieliście, no nie na tej mapie, ta mapa odpada. Kiedy będzie nowa mapa w ogóle? Nowa mapa będzie za 11 godzin, więc sobie chyba darujemy póki co. A więc okej, w tym materiale to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli ktoś z was nie widział jeszcze poprzednich materiałów, czyli openingu i losowania Star Power z 15 skrzynek, w tym momencie wyświetla wam się karta, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, pamiętajcie, żeby zagłosować na ankietce i widzimy się najprawdopodobniej za 2 dni. Trzymajcie się, pa pa!